Jak wygląda nauka z portalem eSzkoły? Otwórz w przeglądarce stronę portal.eskola.online. Zaloguj się danymi, które otrzymałaś w wiadomości z naszego sklepu lub od swojej szkoły. Jeśli masz problem z logowaniem, skorzystaj z opcji Zapomniałaś nazwy użytkownika lub hasła. Wpisz login, hasło i kliknij przycisk Zaloguj się. Przy pierwszym logowaniu zostaniesz poproszona o akceptację regulaminu. Możesz go wcześniej przeczytać, klikając w link. Następnie zapoznaj się i zaakceptuj politykę prywatności. Zaznacz zgodę i kliknij dalej. Pamiętaj, że robimy to tylko podczas pierwszego logowania. Po zalogowaniu zobaczysz stronę Moje przedmioty. To tutaj znajdziesz wszystkie kursy i przedmioty, do których masz aktywną subskrypcję. Na początek możesz skorzystać z przewodnika Jak się uczyć w eSzkole, dostępnego w formie kursu. Kliknij przycisk Rozpocznij naukę albo obrazek kursu. Przewodnik szybko pokaże Ci, jak najlepiej korzystać z portalu i jak skutecznie się uczyć. Aby wrócić do strony Moje przedmioty, kliknij logo eSzkoły w lewym górnym rogu. Przejdźmy teraz do kursu dla klasy drugiej. Kliknij na kurs, a pojawią się wszystkie lekcje. Możesz zacząć od lekcji pierwszej albo wybrać dowolną inną. Możesz kierować się rekomendacjami nauczyciela albo pracować według własnego planu. Lekcje najczęściej zaczynamy od filmu. Kliknij na odtwarzaczu przycisk Start i uruchom wideo. Film możesz w dowolnym momencie zatrzymać, cofnąć albo obejrzeć tyle razy, ile chcesz. Po obejrzeniu warto utrwalić wiedzę, korzystając z gry edukacyjnej. Kliknij Rozpocznij i poczekaj, aż gra się załaduje. W tym przykładzie gra polega na wskazaniu wyrazów 3, 4 i 5-głoskowych. Wystarczy przeciągnąć wyraz do odpowiedniej grupy. To naprawdę świetna zabawa. Po ułożeniu wszystkich wyrazów kliknij Prześlij odpowiedzi i sprawdź poprawność. Jeśli coś poszło nie tak, możesz zagrać ponownie. Aby wyjść z lekcji, kliknij X w prawym górnym rogu. Na stronie kursu zobaczysz pasek postępu, który pokazuje, jaką część materiału już przerobiłeś. Element oznaczony plakietką wykonano to część kursu, którą masz już za sobą. Jak widzisz, to nic trudnego. Nauka z eSzkołą jest prosta, ciekawa i naprawdę przyjemna.